Skojarzenie do słowa Bieruń.
No, bardzo ładnie.
Co kojarzy słowem Bieruń? Ciężkie pytanie. Walentynki.
Najlepsze miasto na świecie.
O, dziękujemy bardzo. Następny. Jeszcze któreś?
To samo co Mati.
Nie wiem, to to samo co Mati. No.
Łysina.
Dziękuję. Z czym ci się kojarzy Bieruń?
Z walentynkami.
Z walentynkami.
A pani?
A mnie z Bieruń, no z życiem naszym. Tutaj mieszkamy. Bardzo nam się podoba to miasto.
Łysina.
Skojarzenie z Bieruń?
Tak.
Dom. Chyba tyle.
Dziękuję.
Dzięki.
W Bieruniu przede wszystkim podoba mi się atmosfera tego miasta, taki klimat swojskości, czegoś, czego mi jakoś brakowało gdzieś w moim rodzinnym mieście w Chorzowie. Tutaj jest wszyscy, dużo ludzi się zna, dużo ludzi rozmawia ze sobą, gdy idę gdzieś tam do sklepu, na rynek, dużo osób mnie kojarzy i to jest takie fajne, zagaduje.
A z czym kojarzy się księdzu słowo Bieruń?
<laughs> Kojarzy mi się, może inaczej, pierwszy raz skojarzyło mi się z dentystą, panem Krzykawskim, ponieważ pierwszy raz w Bieruniu byłem u niego, kiedy pewnego sierpniowego wieczoru zaczął mnie boleć ząb. To był sierpień przed tym wrześniem, kiedy miałem tu przyjść. Już byłem po dekrecie, ale jeszcze w Bieruniu w życiu nie byłem. No i pamiętam, że wtedy byłem pierwszy raz w gabinecie dentystycznym na ulicy Zdrowia.
Pocztówki, nie? Czy gdy ksiądz miał około 10 lat, czy pocztówki były popularne?
Dawne to były czasy, to jeszcze było przed epoką dinozaurów. W każdym razie były popularne pocztówki. Pamiętam, że wysyłało się je swoim bliskim. Pamiętam, że ktoś tam gdzieś zbierał też nawet jakiś tam widok, kupował sobie i potem sobie wkładał do segregatora.
A jakie emocje temu towarzyszyły?
<laughs> Raczej ja byłem zawsze oszczędny w słowach, jeśli chodzi o te pocztówki. Pamiętam, że kiedyś <laughs> wysłałem rodzicom z Zielonej Szkoły taką pocztówkę. <laughs> Skończyły mi się pieniądze. <laughs> Pozdrawiam.
Witam.
Co księdzu podoba się w Bieruniu?
Niech żyją harcerze. Co mi się podoba w Bieruniu? Ja dzisiaj mam cały dzień kazania tutaj. Jest ich 8. Od 6 rano I za każdym razem, na każdej mszy ludzie bardziej się zbliżają do ołtarza, bo po prostu ich jest tak dużo, z każdą mszą ich jest więcej. I to mnie fascynuje tutaj, że ich nie ubywa. Tylko z każdą mszą ich jest więcej, boję się, że mi na ten ołtarz na następnej mszy wejdą. Są dzieci, jest młodzież, są zakochani, są narzeczeni. I dzisiaj się tutaj modlimy za nich. Fajnie, że tu przyjeżdżają.
Mam już trochę swoje lat, mam trochę lat, mam siwe skronie i pamiętam, jak byłem mały, to mama z tatą zmuszali mnie do pisania pocztówek. Takich stos był z pocztówek i musiałem zawsze wypisywać różne, no, z różnych okazji. Nie lubiłem tego, ale otrzymywać i owszem, tak, lubiłem.
W Bieruniu bardzo wiele rzeczy podoba się. Oczywiście Kościół Świętego Walentego jest takim symbolem Bierunia od zawsze. Dla naszych przodków był. Mam nadzieję, że będzie dla naszych pokoleń również. W Bieruniu bardzo podoba mi się rynek. Lubię ludzi, którzy tutaj są. Łysina podoba mi się. Podoba mi się grobla. W Bieruniu podoba mi się bardzo wiele rzeczy. Oczywiście dużo rzeczy tutaj jeszcze do zrobienia, natomiast jestem bardzo zadowolona z możliwości mieszkania tutaj i bycia bierunianką.
Co ci się podoba w Bieruniu?
Bieruń to moje miasto rodzinne i praktycznie podoba mi się w nim wszystko. No, stąd pochodzę, tutaj zaczynałem całe swoje życie, dlatego no, nie widzę innego miejsca niż to. Tutaj podoba mi się najbardziej i wszystko mi się tutaj podoba.
A jak można spędzać wolny czas w Bieruniu?
Wolny czas, no jak widać uprawiam dużo sportów i lubię tutaj tereny wszystkie te naturalne do uprawiania sportu, czy do biegania, czy do jeżdżenia na rowerze, nawet można popływać w Bieruniu na Łysinie. Lubię biegać po lasach, no to jest przede wszystkim. Lasy i Bieruń to jest naprawdę coś wspaniałego.
Co w Bieruniu było specyficznego i czy było coś takiego, co odróżniało się od innych miast?
Bieruń, jeden z najstarszych śląskich miast, a ta specyfika to polega na tym, że był miastem granicznym, dlatego że przez szereg wieków Wisła była granicą. Przede wszystkim ruch graniczny polegał na szmuglowaniu.
No i właśnie teraz do tych legend chciałbym nawiązać. Jakie są najciekawsze opowieści o Bieruniu? Właśnie może być o utopcu.
O utopcu spod kopca.
Jakby sie rŏz bawili w heran z dzieciami z kopca, to nŏs takŏ przyśpiywka nauczyli, że my se jōm potym przi chałpie nucili, bo nōm sie ôkropnie podobała. Utoplec, podkopiec, czerwōnŏ magiera. Byłby zdech, byłby zdech, kejby niy gorzoła.
Skąd w Bieruniu legendy o utopcach?
No a od zawsze można powiedzieć, od prapradziadów, a nawet dalej. Bo tu była okolica, gdzie było bardzo dużo stawów. Utoplec. I tam jest, że utoplec podkopiec, nie? Czerwōnŏ magiera, bo miał czapkę czerwoną. I na przykład ja go już nie widziałem, ale starzy ludzie mówili, że on lubił kawa warzyć. To już to jeszcze widziałem. Znaczy była taka mgła na łąkach pod kopcem i to wtedy gŏdali: utoplec kawa warzy. Ale na przykład dziadek go ponoć widział. I wtedy, jak to tu mówili, ciupali się na fajki, bo on lubiał być z ludźmi i był bardzo dowcipny też, nie? No i palili sobie, kurzyli te fajki. No i on mówi tak: „To dej mi twoja fajka, a jŏ ci dōm moja”, nie? Dziadek przyszedł potem na drugi dzień, patrzy, a to jest kawałek kosturka, kawałek patyczka.
Znajdujemy się w mieszkaniu pana Jana Knopka, działacza społecznego, wielokrotnego radnego miasta Bieruń oraz zafascynowania kolekcjonera pocztówek. W jego kolekcji znajduje się około 1000 pocztówek z całego świata. Najcenniejszymi w jego kolekcji są pocztówki z miasta Bieruń.
Najstarsze pocztówki, które przedstawiają Bieruń, pochodzą z końca XIX wieku. I to są dwie najcenniejsze pocztówki robione techniką litograficzną, które mają 115 lat. Jedna przedstawia Bieruń Nowy z jego charakterystycznymi budynkami, a druga przedstawia Bieruń Stary z budynkami wokół rynku. Też bardzo cenne. Powstawały w okresie późniejszym i były związane z rozwojem techniki fotograficznej. Przykładem tego jest budynek, który mieści się w Bieruniu Starym na rynku. W tym czasie, kiedy ta pocztówka powstała, był to hotel. Prawdopodobnie właściciel tego hotelu był wydawcą tej pocztówki i służyła dla reklamy jego obiektu.
Jak kiedyś wyglądała praca listonosza i co najczęściej było wysyłane?
No, praca listonosza nie polegała tylko na doręczeniu, ale przyjmowaniu poczty. No i to się wszystko u nas w takim Bieruniu odbywało ręcznie.
A czy oprócz listów były też wysyłane telegramy?
Bardzo dużo. To był już norma. Nie było miesiąca, żeby mnie tam któryś pies nie łapnął za nogę. Także to ja mam takie, do dzisiaj mam takie uczulenie na psy.
Dzień dobry, kłaniam się.
Kłaniam się, proszę pana.
Bardzo ładne ma pan szelki.
Co się stało?
Mam do pana pewną sprawę. Proszę spojrzeć.
List? Tak, wreszcie doszedł.
Clap along if you feel like a room without. If this is to end in fire.